Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy Jezus wybierał się w drogę, przybiegł pewien człowiek i upadłszy przed nim na kolana, pytał go: Nauczycielu dobry, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? Jezus mu rzekł: Czemu nazywasz mnie dobrym? Nikt nie jest dobry, tylko sam Bóg. Znasz przykazania. Nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij, nie zeznawaj fałszywie, nie oszukuj, czcij swego ojca i matkę. On mu rzekł: Nauczycielu, wszystkiego tego przestrzegałem od mojej młodości. Wtedy Jezus spojrzał z miłością na niego i rzekł mu: Jednego ci brakuje. Idź, sprzedaj wszystko, co masz i rozdaj ubogim, a będziesz miał skarb w niebie. Potem przyjdź i chodź za mną. Lecz on spochmurniał na te słowa i odszedł zasmucony, miał bowiem wiele posiadłości. Wówczas Jezus spojrzał wokoło i rzekł do swoich uczniów: Jak trudno jest bogatym wejść do Królestwa Bożego. Uczniowie zdumieli się na jego słowa, lecz Jezus powtórnie rzekł im: Dzieci, jakże trudno wejść do Królestwa Bożego tym, którzy w dostatkach pokładają ufność. Łatwiej jest wielbłądowi przejść przez ucho igielne, niż bogatemu wejść do Królestwa Bożego. A oni tym bardziej się dziwili i mówili między sobą: Któż więc może się zbawić? Jezus spojrzał na nich i rzekł: U ludzi to niemożliwe, ale nie u Boga, bo u Boga wszystko jest możliwe. Wtedy Piotr zaczął mówić do niego: Oto my opuściliśmy wszystko i poszliśmy za Tobą. Jezus odpowiedział: Zaprawdę powiadam wam, nikt nie opuszcza domu, braci, sióstr, matki, ojca, dzieci i pól z powodu mnie i z powodu Ewangelii, żeby nie otrzymał stokroć więcej teraz, w tym czasie, domów, braci, sióstr, matek, dzieci i pól wśród prześladowań, a życia wiecznego w czasie przyszłym. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Nauczycielu dobry, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? To pytanie jest ciągle aktualne. My dzisiaj też stajemy i pytamy Boga o to samo. Chryste, co my mamy czynić, aby osiągnąć życie wieczne? Co czynić, aby tu na ziemi być szczęśliwym? I co czynić, żeby to szczęście trwało także i, i na wieki, w życiu przyszłym? My dzisiaj czcimy świętego brata Alberta, naszego patrona. I my wiemy, że on już osiągnął życie wieczne, bo jest święty i jest w niebie. I jego byśmy też dzisiaj zapytali, nasz święty patronie, co my mamy czynić, żeby się dostać do nieba? I pewnie ta odpowiedź Albertowa będzie bardzo prosta. Bądź dobry jak chleb. No właśnie, ale czy my mamy być w życiu bardziej święci, czy bardziej dobrzy? Bo przecież wielu znanych nam nie chodzi do kościoła i mówi, a po co wiara? Po co do kościoła chodzić? Przecież wystarczy być dobrym. No właśnie, czy wystarczy być dobrym? Czy człowiek może być dobry bez Pana Boga i może być dobry bez Kościoła? Tak, my dzisiaj mamy bardzo dobre szkoły, w których przekazywany jest, przekazywana jest wiedza o wysokim poziomie. Ale w tej bardzo dobrej szkole, gdzie przekazuje się dobrą wiedzę, równocześnie potrafi się zabijać ludzką duszę. My mamy dziś bardzo dobre szpitale, bardzo dobre kliniki, ale w tych bardzo dobrych klinikach my na jednym piętrze robimy cuda i stajemy, jak to mówią młodzi, na uszach, żeby kobieta zaszła w ciążę, po czym piętro niżej robimy wszystko, żeby u innej kobiety ciążę zlikwidować. I wszystko jest pod jednym pięknym szyldem: dobry szpital albo bardzo dobra klinika.
To jest pytanie, czy człowiek bez Boga potrafi być dobry? Bo w tym samym szpitalu my składamy się na respirator, żeby ratować ludzi, a już piętro niżej potrafimy w tym samym szpitalu dawać człowiekowi jakiś tam koktajl na to, żeby sobie spokojnie zasnął i spokojnie w eutanazji umarł. Tak, bo człowiek tak naprawdę bez Boga nie potrafi być dobry. I my dzisiaj, mówiąc o świętym bracie Albercie, mamy to na względzie, że, że trzeba być dla siebie dobrym, że trzeba sobie pomagać, że trzeba być, jak mówi brat, chlebem dla drugiego człowieka, który można sobie dla siebie ukroić i, i go po prostu spożyć. Ale wydaje mi się, że dzisiaj brat Albert powiedziałby, że być dzisiaj dobrym dla siebie to znaczy pomagać sobie wzajemnie także stanowić pewien moralny i duchowy poziom. I dzisiaj pewnie trudno jest mówić o biedzie materialnej wśród nas. A jeszcze trudniej mówić dzisiaj jest o nędzy materialnej. Ale chyba dzisiaj brat Albert wzr- wzr- zwróciłby uwagę na nędzę moralną, której wśród nas jest bardzo dużo. Kiedyś rozmawiam z jedną kobietą pracującą w Wiedniu. I mówi ona mi, że razem ze swoją siostrą pracuje w Wiedniu. Ale w czym problem? Jej siostra w Wiedniu ma przyjaciela, a równocześnie w Polsce ma swojego męża. No i ona jako siostra przymyka oko na to, że, że siostra z tym przyjacielem w Wiedniu po prostu żyje jak mąż z żoną. Więc ja mówię, no to porozmawiaj z nią, upomnij ją wprost. Ona mówi, proszę księdza, to nie pomaga. Więc mówię, no ale w tej sytuacji porozmawiaj z matką w domu. Może matka na nią wpłynie. Albo jeśli matka tego nie potrafi zrobić, to po prostu trzeba porozmawiać i powiedzieć to mężowi wprost, że ona się tam prowadzi niemoralnie. A ta wtedy do mnie z takim wyrzutem, proszę księdza, ja mam swoją własną siostrę zakapować? Tak, pewnie tak. Bo w życiu masz nie tylko być dobrym, ale masz być prawdziwym. Jezus o sobie mówi, że On nie przyszedł po to, żeby być dobry, ale żeby dać świadectwo prawdzie. I Jezus mówi, ja się na to narodziłem i na to przyszedłem na świat, aby dać świadectwo prawdzie.
I nasza misja jest ta sama. My mamy dać świadectwo prawdzie. My mamy dać świadectwo prawdzie. I jeśli chcemy się pozbyć moralnej biedy, to mamy, by, to mamy dać świadectwo prawdzie. I dzisiaj jest dużo takiej moralnej biedy, moralnej nędzy wśród nas. Dzisiaj pytam młodych przyjeżdżających, studiujących w Krakowie. Oni mieszkają razem ze sobą bez ślubu. Ale kiedy się rozmawia z rodzicami, to rodzice tłumaczą, proszę księdza, przecież to jest taniej. On nie musi wynajmować mieszkania, ona nie musi wynajmować mieszkanie. Oni mieszkają razem, jest taniej. Tak, jest taniej, ale czy jest lepiej? Czy ci ludzie nie będą do siebie czuć skrzywdzenia, kiedy się rozejdą? Czy nie będą czuć do siebie wstrętu? Dzisiaj nikt nie chce ponosić żadnej ofiary. I my dzisiaj wychowujemy młodych tak, że oni nie chcą ponosić żadnej ofiary. Być dobrym jak chleb, mówi święty brat Albert, to znaczy być ofiarą dla drugiego człowieka. Uczyć się składać ofiarę dla drugiego człowieka. Dawać świadectwo prawdzie także. Być dobrym jak chleb, to znaczy dawać drugiemu tylko to, co jest dobre. Nie dawać mu tego, co jest nędzne. Uczyć się składać ofiarę. Dzisiaj my mówimy o tym, że problemem współczesnych małżeństw jest to, że one się tak szybko rozpadają. Tak, one się rozpadają tak szybko, dlatego że w tych małżeństwach nikt nie chce składać ofiary. Wszyscy pochytali się ze sobą i żyją ze sobą tylko dla przyjemności. Mąż ma być zawsze przyjemny dla żony, żona ma być zawsze przyjemna dla swojego męża. Jeśli jest nieprzyjemna, to bierzemy rozwód. I młodzi dzisiaj też siedzą ze sobą dla przyjemności, bo jedno drugiemu ma dostarczać przyjemności. Jeśli nie dostarcza przyjemności, to znaczy, że trzeba się rozejść. I dziś wiele małżeństw się rozpada. Nawet kobieta kobiecie radzi, że tobą mąż nie może rządzić, ty musisz postawić na swoim. A czasem i mężowie postawiają na swoim.
Tak, być dobrym jak chleb to znaczy umieć składać ofiarę. I dzisiaj w naszych domach nie brakuje chleba. Tego chleba materialnego, codziennego chleba jest bardzo dużo, ale może nawet i za dużo. Ale w naszych domach brakuje codziennego przebaczenia. Brakuje tej codziennej dobroci, jaką miał święty Albert. Bo brakuje tej dobroci dlatego, że my nie chcemy składać Bogu ofiary. Święty brat Albert poszukiwał całe swoje życie Boga. On tego Boga szukał i w końcu go znalazł. Znalazł go gdzie? W drugim człowieku, w najbardziej poranionym, w tym najbardziej nędznym człowieku. Tak, my czasem też ulegamy takiej pokusie, ułudzie, że szukamy Pana Boga gdzieś w niebie, szukamy Go w chmurach, szukamy Go we wszechświecie, a zapominamy o tym, że my jesteśmy religią wcielenia. Chrześcijaństwo jest religią wcielenia, to znaczy Bóg stał się drugim człowiekiem. I my Pana Boga mamy szukać w drugim człowieku. I dobrze by było dzisiaj, żebyśmy odkryli Boga w drugim człowieku. W tym nędznym mężu trzeba by odkryć Boga. Albo w tej, za przeproszeniem, nędznej żonie też trzeba by odkryć Boga. Też i w tym swoim dziecku należałoby w rodzinie odkryć Pana Boga. Pismo Święte mówi, że nasze serca ludzkie mówią o Panu Bogu. O Tobie mówi moje serce. I każde ludzkie serce o czymś mówi. Mówi zawsze o Panu Bogu. Serce pijaka, serce nędznika też mówi o Panu Bogu. Ono woła o Pana Boga. I my dzisiaj szukamy Boga. My dziś też szukamy świętości, szukamy tej Bożej pomocy, szukamy Boga w naszej codzienności. Jak Go znaleźć? Święty brat Albert mówi, że jaka modlitwa, taka nasza doskonałość. Jaka modlitwa, taki dzień cały. Na darmo usiłujemy postąpić przez inne środki, inne praktyki, inną drogą. Modlitwa jest warunkiem nawracania dusz. Bez modlitwy niepodobna wytrwać w powołaniu. To jest pytanie, czy my się dzisiaj modlimy? Czy my pamiętamy o modlitwie jako tej drodze, która prowadzi nas do doskonałości, ale także prowadzi nas do dobrego życia, do stawania codziennego, stawania w prawdzie. Tomasz Merton pisał kiedyś, że kiedy się nie modlę, to boli.
I to jest problem, że my potrafimy się nie modlić i to nas nie boli. Że my się nie modlimy i to nas nie boli. Że mąż z żoną się nie modli i to ich nie boli. Że dzisiaj rodzice nie uczą dzieci modlitwy i to ich nie boli. I nie boli nas to, że nasze domy nie są domami modlitwy, że nasze rodziny nie są rodzinami modlitwy. No i chyba też boli nas mało to, że też nasze parafie też nie zawsze są wielkimi miejscami modlitwy. My mówiąc o świętości szukamy często nadzwyczajności, szukamy często sensacji, szukamy często jakichś nadzwyczajnych cudów, a świętość to zwyczajność. Kiedyś byłem na takiej sesji w Waszyngtonie, gdzie rycerze Kolumba zaprosili arcybiskupa Mokrzyckiego, jednego z sekretarzy Jana Pawła drugiego. I sesja była poświęcona właśnie tym, jak to dzisiaj, jak dzisiaj przekazywać innym Chrystusa. Co zrobić, żeby młodzi ludzie, żeby dzisiaj ściągnąć ludzi do Kościoła, żeby, żeby przyszli dziś młodzi do Kościoła. I arcybiskup Mokrzycki miał opowiadać o świętości Jana Pawła drugiego, o tym, jak jemu się udawało ściągać ludzi do wiary. I młodych, i starych, i wszystkich. I arcybiskup Mokrzycki powiedział bardzo ciekawą rzecz, co wszystkimi tak bardzo, no, to był taki szok dla słuchaczy, ponieważ on powiedział o tym, że u Jana Pawła drugiego nie było nic nadzwyczajnego. Że to był po prostu zwykły człowiek, który wstawał rano i się modlił, odmawiał brewiarz, później szedł, odprawiał mszę świętą w kaplicy, czasem śpiewali godzinki, odprawiał drogę krzyżową, odprawiał adorację, a kiedy przyszła jakaś wiadomość o trudnej sytuacji, to mówił do wszystkich: zostawiamy wszystko i teraz idziemy się modlić do kaplicy. I to była ta jego świętość. Tak, bo świętość to wcale nie jest poszukiwanie czegoś nadzwyczajnego. To jest ta nasza zwyczajność. To jest ta codzienność, która prześwietlana jest Bogiem, Ewangelią. To jest codzienne dawanie się prowadzić Panu Bogu. Brat Albert, który umierał, przed swoją śmiercią wypowiedział słowa do sióstr, do sióstr Albertynek, które założył, że ta Matka Boska Częstochowska jest waszą fundatorką. Pamiętajcie o tym, ona mnie prowadziła przez całe życie.
Warto sobie zadać pytanie w ten odpustowy dzień, kto mnie w życiu prowadzi? Komu ja się w życiu daję prowadzić? I dokąd mnie to wszystko, co ja w swoim życiu robię, dokąd mnie to wszystko prowadzi? Bo my dzisiaj mamy w sobie takiego dużego, my mamy w sobie dużo niepokoju dzisiaj. Skąd się ten niepokój wie, bierze? A właśnie z tego, że my się nie dajemy prowadzić Panu Bogu, ale sami sobie opracowaliśmy własną drogę. My dziś żyjemy w tej, tej epoce koronawirusa. I tak naprawdę to my się tego wirusa bardzo boimy. My żyjemy w strachu. Niektórzy mówią, że to jest epidemia wirusa, ale pandemia strachu. I coś w tym jest. Ja kiedyś przygotowywałem się do kazania o matce Zofii Czeskiej. To była kobieta, która w Krakowie działała w połowie siedemnastego wieku. I wyczytałem właśnie w tych źródłach historycznych, że w połowie siedemnastego wieku Kraków, cały Kraków liczył dwadzieścia tysięcy mieszkańców. No i pewnego dnia przyszła ta zaraza, nazywanym morowym powietrzem, to prawdopodobnie była epidemia cholery i wtedy zmarło w Krakowie z dwudziestu tysięcy, zmarło czternaście tysięcy krakowian. I mówiono wtedy o epidemii, a dzisiaj mówi się o pandemii. Tak, i to jest pandemia strachu, dlatego że ona zaburzyła nas, nam nasz życiowy program, że ona zburzyła nasze myślenie, bo myśmy dzisiaj ugrzęźli w doczesności. I my dziś zaplanowaliśmy wszystko na doczesność. Zaplanowaliśmy sobie życie, zaplanowaliśmy sobie pracę, zaplanowaliśmy sobie zdrowie, zaplanowaliśmy sobie leczenie, dobrą emeryturę, akcje, obligacje i tak dalej. I nagle to wszystko gdzieś poszło. I to wywołało naszą panikę. Tak, bo myśmy ugrzęźli w doczesności. My wierzymy bardziej sobie niż bardziej niż Bogu. Świętość to jest zaufanie Bogu. Świętość to jest zaufanie Bogu, to poddanie się Bogu. I ta wiadomość, dlaczego ten wirus nas tak przestraszył? Bo nagle dowiedzieliśmy się, że będziemy umierać. I być może umrzemy za tydzień, dwa, a może miesiąc, a może trochę więcej. I to wywołało nas w strach. Strach przed pójściem do domu Ojca. Dla nas pójście do domu Ojca nie powinno być powodem do strachu.
Boimy się, dlatego że my bardziej ufamy sobie niż Panu Bogu. A święty brat Albert pisał, że nikt nie idzie do nieba sam. Rozbić naczynie, zapach się rozejdzie. Nie tylko będziemy Boga kochać, ale inni Go przez nas pokochają. A to jest coś. My nie idziemy do Pana Boga sami. Idziemy z innymi ludźmi. I inni, my innych przedstawiamy też Panu Bogu. Warto dzisiaj pomyśleć o tym, kogo my w naszym życiu przedstawiliśmy Panu Bogu. Albert w swojej posłudze wielu ludzi przedstawił Panu Bogu. To jest pytanie, jak my żyjemy. Czy my myślimy o naszym własnym zbawieniu, ale i czy też myślimy o tych, którzy idą z nami? Bo celem naszego życia nie jest ta doczesność, to grzęźnięcie w tej doczesności, ale celem naszego życia jest wieczność. I my idziemy razem do tej wieczności. I dobrze jest, kiedy kogoś przedstawimy Panu Bogu. Dobrze jest, kiedy w moim własnym domu ja pomogę się zbawiać swoim własnym dzieciom. Przekazać dzieciom wiarę. To jest skarb, to jest cel także naszego życia. Święty Paweł, przed chwilą słyszeliśmy te słowa, wołał: przypatrzcie się, bracia, powołaniu waszemu. Tak, bracia i siostry, przypatrzmy się dzisiaj naszemu życiu. Jakie ono jest? Czy to, co my robimy, czy tak, jak my żyjemy, czy my idziemy do nieba? Czy ta jakość naszego życia zasługuje na wieczność? Ten bogaty młodzieniec, który przyszedł do Jezusa, pyta się, co ma robić. Jezus mu mówi, jednego ci tylko brakuje. Sprzedaj wszystko, co masz. To znaczy, zaufaj najpierw Bogu. To, co masz, nie jest ważne. Najpierw jest zaufanie Bogu, a wszystko inne dopiero później będzie ważne. Ale ten młodzieniec odszedł zasmucony, bo miał wiele posiadłości. To ciekawe, że człowiek wiele ma i jest zasmucony. Wydawałoby się, że my im więcej mamy, tym powinniśmy mieć więcej radości. A tymczasem my mamy coraz więcej i to coraz więcej nas smuci. To coraz więcej nie daje nam radości. Dlaczego? Bo życie w prawdzie daje nam radość. Życie w świętości daje nam radość.
I my dzisiaj czcimy brata Alberta jako wzór, jako wzór do naśladowania. My ten wzór naśladujemy, ale my wiemy dobrze, że są w naszym życiu i wzory, i pozory. I trzeba się dobrze zastanowić, czy nasze życie chrześcijańskie nie jest pozoranctwem. Czy to, co my robimy, to jak my żyjemy, czy to nie jest naszym jednym wielkim pozoranctwem? Czy my rzeczywiście z tym, co my robimy i jak my żyjemy, czy my z tym wszystkim dojdziemy do nieba? Przygotowując się do tego kazania, znalazłem gdzieś takie ciekawe ujęcie odnoszące się do naszych dziesięciu przykazań. A w zasadzie jest to dziesięć pytań, o które Bóg mnie nie spyta, kiedy się z Nim zobaczę. Właśnie, pierwsze pytanie to Bóg nie zapyta cię, jakim samochodem jeździłeś, ale zapyta cię, ile osób podwiozłeś. Bóg nie zapyta cię o metraż, jaki miał twój dom, ale zapyta cię o to, ile w nim osób gościłeś, ile tam osób zaprosiłeś. Bóg cię nie zapyta, w co się ubierałeś, ale zapyta cię o to, kogo ty w swoim życiu przyodziałeś. Bóg cię nie zapyta, ile ty zarobiłeś, ale zapyta cię o to, w jaki sposób ty zarobiłeś pieniądze. Bóg cię nie zapyta, jakie piastowałeś stanowisko, ale zapyta cię o to, jak ty pracowałeś. Bóg cię nie zapyta, ilu miałeś przyjaciół, ale zapyta cię o to, dla kogo ty byłeś przyjacielem. I Bóg cię nie zapyta, w jakim otoczeniu ty mieszkałeś, ale zapyta cię o to, jak ty traktowałeś swojego sąsiada. I Bóg cię nie zapyta też o kolor twojej skóry, ale zapyta cię o kolor twojego charakteru. I Bóg nie spyta, dlaczego tak długo zwlekałeś z przyjęciem zbawienia, bo On z miłością poprowadzi cię do twojego niebiańskiego mieszkania, a nie do bram piekła. I Bóg nie spyta cię też o to, jak wielu w swoim życiu ludziom pomogłeś, bo On to już wie. Tak, Bóg wie.
Ilu ludziom my w swoim życiu pomożemy. I On wie, ilu ludzi my poprowadzimy do Pana Boga. Bo Bóg pyta nas o to, czy my na co dzień żyjemy Ewangelią, czy my potrafimy swoje życie nasączyć Ewangelią. Święty brat Albert dał nam dobre świadectwo. I to jest świadectwo pomocy ludziom. Świadectwo pomocy ludziom w ich drodze do zbawienia. Bóg dał świadectwo o swoim Synu Jezusie Chrystusie. Syn dał świadectwo o swoim Ojcu, a święty brat Albert dał świadectwo i o Bogu, i o Jezusie Chrystusie. A o kim my damy świadectwo w swoim własnym życiu?